Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry szósteczki. Znowu zrobimy sobie zrzucik. Z, zrzucik, tak, zaopatrzenia? Nie, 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 nie wiem, jak to się nazywa, już zapomniałem. Ciągle zapominam, jak to się nazywa, nie wiem czemu. Po prostu misję poboczną, nazwijmy to w skrócie. pięćset metrów, proszę państwa, stąd.
I'm sure
Lecimy pięćset metrów. Ciekawe, czy nam się uda dolecieć. Fajnie by było, nie? To było super. Szczególnie, że lecimy wieczorem. W nocy w sumie. No, może się uda. dwieście parę metrów. Dobra. Jestem na miejscu.
Okay, watch yourself, Danny.
Nóż do rzucania. Po cichutku, tak jak to powinno być, fajnie. Samymi nożami, więc da się zrobić jeszcze ciszej. Dobra, to ten z-, przechwycenie, tak? To przechwycenie się nazywa. Zrobione. Tu nikogo niestety nie ma, szkoda. Tam zwykły ten, aha, tu jest tutaj to. Dobra, e, robimy tak, że mamy kolejne tu. I zrobimy desant z tej bazy. Ciekawe, co to będzie, bo to jest na takim fajnym półwyspie.
Przyłapanie na kradzieży sekundy. To dawaj. O! W sekundzie. No pewnie, że my wszystko możemy. Nie wiem, kogo tam trafiłem, ale okej. No, to jest najlepsza droga tutaj. Mamy dwie minuty do dotarcia do celu. Czy nam się uda? Zaraz się okaże. Mamy pojazd. Może zdążymy. Tego gazika małego mamy, no, siedemset metrów. Może, może się, proszę Państwa, uda. Czołg się tam im zderzył. Na szczęście. Zderzyli się, to chociaż mnie nie dorwali. E, no gdzie jest? Ty stoisz mi na drodze. Minuta została, no niedużo. Niedużo, powiem wam, bardzo niedużo. Ale ja jestem już na miejscu, nie? Na stadionie.
Nie tak, to tak się załatwię. I tyle w temacie. <clears throat> Nie będziemy się bawić z tobą. <clears throat> O, przepraszam. Dobra, ptaszek też by zaraz mnie zaatakował. Fajnie, sprawnie to poszło. Co my mamy teraz do zrobienia? Co my mamy do zrobienia teraz? Kryptonim. No tu idziemy, tak? Tak. Szybki desant. Zobaczymy, co się nam uda zrobić. Jeszcze dobre prawie siedem minut. osiem. L S T, na L S T jesteśmy. osiem prawie minut nagrywania. Tak jak mówiłem, odcinki będą krótsze, żeby łatwiej, tyle fajniej się oglądało.
Looks like those guerrillas are
Dobra. Czemu to moja we mnie ładowała? Nie wiem, o co chodzi. Ale misja zrobiona. Ale misja szybciutko zrobiona. No ciesz się, ciesz się. Tutaj sprawdzimy, czy coś jest. Wiadomo, zaopatrzenie zawsze w cenie.
Stacja benzynowa ciekawe, że wybucha, ale no nieważne. Nie, teraz nie będziemy tego sprawdzać. Mamy tutaj... Pędzi po zrzut zaopatrzenia. O! Tu nie, bo tu mamy tą. Musimy sobie to ręcznie zrobić. To zrobimy. Um, hmm, hmm, hmm. To. Te przechwycenie. Tutaj i pójdziemy na punkt kontrolny tam na południu wyspy. Dużo jeszcze przed nami, bo nie mamy wszystkich unikatowych broni i tak dalej. Trochę tego jednak jest.
Los guerrillas could use some support.
A. Okej. Okay. To bierzemy zrzut zaopatrzenia i tyle. To by zrzut zaopatrzenia, ja tak nie wiem. Wleciałem to jakby to miało być ten. A jest ta skrzynka, tu jest ta skrzynka. Ja się nie strzelam, od razu mówię. Dość sprawnie nam to idzie, powiem wam. Szybka podróż i zdobędziemy punkt kontrolny na L S T, kolejny. Tych punktów trochę też jest. Naliczyłem, że jeszcze jednej bazy chyba, jeśli dobrze liczyłem, jeszcze jednej bazy prawdopodobnie nie, nie odkryliśmy.
I like
Niestety, mister Capitano, nie jest tak łatwo ze mną. I punkt kontrolny, proszę Państwa, przyjęty. Dość szybko. W miarę. Udało się to zrobić. Okiełznać. Co my teraz mamy szybko do zrobienia, byśmy mogli jeszcze szybko zrobić? Tu mamy fajny punkt. Ale on jest nie aż tak fajny, jakby się człowiek spodziewał. Więc zrobimy kolejny punkt kontrolny przy niedaleko stacji energetycznej. Przejmiemy go bardzo szybko. I to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że te odcinki, które robię z Far Cry sześć, wam się w miarę podobają. Z tego względu, że troszeczkę człowiek tutaj serca wkłada i czasu, żeby to robić. Czekamy oczywiście na siódemeczkę, która jest bardzo ciekawa. O co tu chodzi? Aha. O ty dziadu. Kurwa czołg.
Hmm. I zginąłem. No niestety. Na własne życzenie. Uda się? No miał być to krótki odcinek, no niestety się nie uda zrobić z tego krót- aż tak krótkiego odcinka. Miał być bardzo fajnie szybko, ale no niestety. No niestety nikt po mnie nie przyjdzie, wiadomo. Nie mam tutaj aż takiej ekipy zgranej w tej grze. Tych e, komputerów, w sensie mm, nie mam na tylu tych bojowników, żeby oni tutaj tak fajnie podlatywali nagle. Nie, to nie jest to, to, co, co, gdzie ja jestem? No dobra, nieważne.
Guerrilla, we discovered a naval convoy that runs along the coast of We a lot of
Dobra, fajnie. Fajnie, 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 fajnie. Konwój F N D, ale ja nie chcę konwoju F N D, tylko ja chciałem właśnie zdobyć ten fajny punkt kontrolny, ale jak zwykle coś się popsuło, nie? No ale zaraz go zdobędziemy bardzo szybciutko, powiem wam. Lecimy wręcz na niego. Zobaczymy, czy uda mi się...
Uuuu. Dawaj w ten helikopter. My zrobimy troszeczkę to inaczej. W kijowym miejscu za ten. Ale to... To chyba nie robi mi aż takiej różnicy, mi się zdaje. I ostatni, mam nadzieję, że ten czołg. No i punkt kontrolny udało się przejąć. Co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, tak jak zawsze. Zostawcie komentarz, bądźcie aktywni przede wszystkim, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia, hej!